Sezonu żużlowego doszliśmy do oczekiwanego przez kibiców play-off. Mógł on pokazać, czy układ sił po 18. rundzie mógł się jeszcze zmienić. W Częstochowie Włókniarz spotkał się z Polonią Piła. W play-off zasada jest prosta. Aby wygrać, trzeba jeździć dobrze w dwóch meczach, a na swoim terenie należy zdobyć jak najwięcej punktów. Pilanie przyjechali do Częstochowy bez ciężko kontuzjowanego Rafała Dobruckiego. Tą nieobecność zespół odczuwał mocno. W tej sytuacji odpowiedzialność za wynik musieli przejąć starsi zawodnicy. Nielsen, kask żółty, jak zawsze wzorowo wywiązał się z nałożonego na niego zadania, z tym, że raz przegrał ze Sławomirem Drabikiem.
Dlaczego temat alkoholowy tak często przewija się w pana wypowiedziach?
No może jakiś sponsor się zakręci, będzie na przykład na butelce widniał drabik.
Sławomir Drabik jak zawsze musiał wypowiedzieć się na swój ulubiony temat. Tym razem był to, trzeba przyznać, dosyć oryginalny sposób poszukiwania sponsorów. W każdym razie w tak zwanym martwym sezonie nie słychać nic o nocnych eskapadach mistrza Polski, ale mamy nadzieję, że mimo to w tym roku będzie równie dobry jak w zeszłym. To samo życzenie dotyczy Janusza Stachyry, kask niebieski. Nie wiadomo jeszcze, czy pan Janusz zostanie w Częstochowie, czy też będzie jeździć w swoim rodzinnym Rzeszowie. Pewne jest natomiast, że z taką formą, jak widzimy, w swoim składzie chciałaby go mieć każda drużyna. Częstochowianie pokonują Pilan różnicą 24 punktów i jadą na mecz rewanżowy w roli faworytów. Jednak trener Cieślak, mimo iż pewny swego, jest ostrożny w wypowiedziach.
To jest tylko sport i nie można powiedzieć, że wszystko pójdzie gładko. No, na pewno jesteśmy faworytami, mamy przewagę, ale znając drużynę tutejszą, można się spodziewać, że będzie nam stawiała opór.
Do Piły nie mógł przyjechać Joe Screen, który startował niestety bez powodzenia w Grand Prix Challenge w Pradze. Jednak nie mogło to zdecydowanie przesądzić o wyniku konfrontacji. Znowu świetny był Sławomir Drabik, kask biały, oraz jego pozostali koledzy z drużyny. Chwilę grozy przeżył w Pile Jarosław Olszewski, kask niebieski. Jadąc na drugiej pozycji nagle wykręcił w powietrzu piruet, ale udało mu się wyjść z tej sytuacji bez uszczerbku na zdrowiu.
Polonia wygrała spotkanie, ale nie zdołała odrobić strat z Częstochowy.
Proszę Państwa, wyścig został przerwany. Naturalnie tu regulamin jest bardzo klarowny. Zawodnik, który spowodował przerwanie wyścigu.
Dzisiaj, mimo że na własnym torze zawodnicy podeszli troszeczkę spięci. Zbyt duża różnica. Gdyby ta różnica punktowa kręciła się w granicach 15 punktów, no powiedzmy 20, inaczej by podeszli do tej imprezy.
Piła jeszcze tym razem musiała